Bełchatowscy policjanci w dochodzeniu badają okoliczności tragicznego wypadku drogowego, w którym trzy osoby zginęły i trzy zostały ranne. Do czołowego zderzenia dwóch samochodów osobowych doszło o godzinie 7.50 na 290 km drogi krajowej nr 74 na wysokości wsi Osina. Podczas wyprzedzania przez 30-letnią bełchatowiankę kierującą Peugeotem 307 innego samochodu. W wyniku zderzenia Peugeota z Renault Scenikiem kierowanym przez 39-letniego szczercowianina obrażeń ciała doznało 6 osób. Dwoje kierowców oraz czworo pasażerów Renault, kobiety w wieku 64 i 34 lata oraz dwoje dzieci, chłopiec w wieku 5 lat i dziewczynka w wieku 8 lat. Rannych dorosłych przewieziono do szpitala w Bełchatowie, natomiast dzieci transportem lotniczego pogotowia sanitarnego przetransportowano do szpitali w Bełchatowie i Łodzi. Niestety, mimo wysiłków lekarzy, obie kobiety jadące Renault Scenikiem oraz ośmiolatka zmarły. Na miejscu tragedii policjanci zabezpieczyli liczne ślady, które mogą pomóc w odtworzeniu przebiegu wypadku i ostatecznym ustaleniu jego przyczyny.